Jacek, ostatnio byłeś wyróżniającym się zawodnikiem, ale nie przekładało się to na punkty. Czy w sobotę wreszcie będziecie fetować wygraną? Yy, znaczy, no mam nadzieję, że będziemy fetować wygraną. Gdzieś yy, ten początek tej rundy rewanżowej nam no po prostu nie wyszedł, no gdzieś yy, trochę nas to zweryfikowało, ta pierwsza liga, ale myślę, że już trzeba się od tego odciąć i skupić się przede wszystkim na tym sobotnim spotkaniu i zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby, żeby po prostu zostały trzy punkty tutaj w Kielcach. Pytanie o taktykę trzy pięć dwa. Gdybyś mógł, Jacek, porównać waszą grę na obozie, a w lidze. W którym momencie twoim zdaniem lepiej wyglądaliście w tym ustawieniu? No ciężko powiedzieć, no gdzieś w sparingach cały czas trenowaliśmy to nowe ustawienie. W lidze myślę, że z Chrobrym to wyglądało nieźle i gdzieś na pewno widać poprawę w naszej grze, jeśli chodzi o utrzymanie się przede wszystkim przy piłce w porównaniu do pierwszej rundy, gdzieś to posiadanie piłki na pewno jest wyższe, ale gdzieś nie przekłada się to przede wszystkim na to, co jest najważniejsze, czyli na sytuacje bramkowe i przede wszystkim bramki. Jacek, pytanie o twoją sytuację kontraktową w Koronie. Jak to wygląda? Masz kontrakt ważny do końca przyszłego sezonu? Czy planujecie w najbliższych miesiącach usiąść do rozmów z klubem w celu przedłużenia tej umowy o kolejne sezony? No tak, tak wygląda moja sytuacja. Gdzieś do przyszłego sezonu podpisałem tutaj kontrakt z Koroną. Na tą chwilę jeszcze no nie, nie rozmawialiśmy na ten temat. Czy w najbliższych miesiącach to się zmieni, nie wiem, to zależy już od, od zarządu tutaj i prezesów i trenera. Czy w związku z tym, że nie ma kibiców na trybunach, to różnica w grze u siebie, a na wyjeździe nadal jest duża? No na pewno brakuje nam tych kibiców gdzieś na, na trybunach, gdzieś yy, trochę te, te mecze wyglądają jak, jak sparingi, aczkolwiek no, no na pewno nam brakuje tutaj yy, wsparcia tutaj u siebie, ale czy różnią się? No na pewno trochę się różnią na mecze na wyjazdach niż u siebie. U siebie to musimy przede wszystkim skupić się na tym, żeby wygrywać, a, a na wyjazdach myślę, że, że no, wygląda ta sytuacja tak samo, a nie wiem, czy jest duża różnica. Czy rozmawiacie między sobą yy, tak trochę poza trenerem, w gronie samych zawodników, jak poprawić grę i skuteczność? Na pewno dużo rozmawiamy yy, między sobą. To nie jest tak, że my tylko przychodzimy na treningi i gdzieś yy, poza treningami się odcinamy od tego, yy, nie rozmawiamy o tym. Cały czas są jakieś dyskusje, jak to, jak poprawić naszą grę, w czym są problemy, że w ostatnim czasie tak no nie wyglądało to najlepiej, przede wszystkim jeśli chodzi o, o sytuację tą, że nie zdobywamy punktów i nie wygrywamy meczy. Na pewno dużo jest rozmów między wszystkimi zawodnikami, czy starszymi, czy młodszymi i, i na pewno to tak wygląda.
Czy zespół jest już dobrze zgrany, czy też nowi, je, nowi jeszcze wkomponują się w skład? No na pewno nowi zawodnicy gdzieś muszą jeszcze troszkę czasu dostać, żeby się tak w stu procentach wkomponować w tą drużynę, tym bardziej, że większość chłopaków to zagraniczni zawodnicy i myślę, że też nie było im łatwo tak szybko się wkomponować w tą drużynę, ale mam nadzieję, że, że szybko złapią tą chemię między, między nami i będziemy szli w dobrym kierunku. Jak należy zagrać z Puszczą, żeby trzy punkty zostały w Kielcach? Hmm. Jeśli chodzi o Puszczę, to na pewno ciężki będzie to rywal, przede wszystkim dlatego, że mają dużo doświadczonych zawodników, gdzieś ogranych w tej pierwszej lidze, mocnych fizycznie na pewno. Tym bardziej, że w ostatniej kolejce wygrali zdecydowanie cztery zero z Arką. Myślę, że będzie to ciężki pojedynek. Jak należy zagrać? No to na pewno będziemy mieli jakiś pomysł, tak? Jeśli będziemy re-, re-, realizować go w stu procentach, tak jak założy to trener i dołożymy do tego mnóstwo zaangażowania, to myślę, że jesteśmy w stanie spokojnie tutaj ugrać zwycięstwo. Jeden z twoich kolegów z drużyny powiedział, że po tym słabym początku rundy mentalnie zespół jest w trudnej sytuacji. Uda wam się z tego podnieść. No na pewno, tak jak już wcześniej powiedziałem, gdzieś yy, ten początek rundy nie jest, nie był dla nas yy, satysfakcjonujący. Gdzieś jeden punkt w trzech meczach, no to, to nie, nie spodziewaliśmy się tego, ale teraz yy, musimy się od tego odciąć i skupić się przede wszystkim na sobocie i na kolejnym spotkaniu. Nie możemy patrzeć tylko w, w, do tyłu, tylko musimy się skupić na teraźniejszości i przede wszystkim walczyć o trzy punkty w sobotę.